Witajcie. Mam dla Was krótki poradnik, jak usunąć naklejkę z broni w Counter-Strike'u. Wchodzimy sobie w ekwipunek, prawy klawisz na broni, która nas interesuje. Klikamy zdrap naklejkę. I teraz sobie klikamy konkretną naklejkę, którą chcemy zdrapać, bo może być ich kilka. I klikając zdrap naklejkę, ona zacznie się usuwać, aż do momentu, kiedy wyskoczy komunikat, czy chcemy ją całkowicie usunąć. No jeżeli chcemy dalej usuwać naklejki, to oczywiście to samo możemy powtórzyć i finalnie będziemy mieli broń bez naklejki. To tyle. Dzięki, na razie.